Cześć, witajcie na kanale rizzer w serii poradników do ARK Survival Evolved. Jest to drugi odcinek i chciałbym zaznaczyć, że najlepiej gdybyście oglądali te odcinki po kolei, bo tak to wszystko będę tłumaczył i nie chcę wracać do pozostałych rzeczy, które już były omawiane i powtarzać się dwukrotnie, bo wtedy te odcinki przez to będą sztucznie wydłużone. W dzisiejszym odcinku, jeżeli chodzi o podstawy, omówimy sobie, gdzie się respić, gdzie budować bazę, jedzenie, woda, jakieś podstawowe narzędzia, surowce i jakieś podstawowe levelowanie engramów, jak to wszystko zdobyć i po prostu taki typowy początek. Myślę, że to będzie wasz pierwszy dzień w Arku, żeby się do tej gry przygotować. Zapraszam was do oglądania, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie, jeżeli jesteście nowi, kliknijcie dzwoneczek. Pamiętajcie zostawić te aktywności, dzięki czemu film będzie mógł zdobyć później więcej wyświetleń. Zaczynam od tego, że polecałem wam, że pierwsza mapa to powinna być mapa The Island. Jest to bardzo dobrze zoptymalizowana mapa i to jest w ogóle pierwsza mapa, która powstała w grze. Jak będziecie tworzyć waszą postać, możecie wybrać, gdzie chcecie się zrespić. Na początek polecam, żebyście porespili się wszędzie i tak jak wam mówiłem, respicie się, biegnijcie naprawdę gdziekolwiek przed siebie, po to, żeby zobaczyć, co się będzie działo, jakie dino spotkacie na serwerze, jakie gatunki są agresywne, jakie nieagresywne. Podejrzewam, że większość z was nie interesuje się dinozaurami i nie rozpozna, jakie takie dinozaury mają zamiary, chyba że będzie to raptor, chyba że będzie to T-Rex. I tak jak widzicie, ten Therizino, który może nie wyglądał z daleka na niebezpiecznego, jeżeli do niego blisko podejdziecie, to was zaatakuje. Dlatego warto sobie po prostu wszędzie się porespić. Tutaj ja używam łóżka, wy będziecie wykorzystywać te menu po prawej stronie, które wam mówi tam south, east i tak dalej, i tak dalej. I biegnijcie cały czas przed siebie, naprawdę wtedy się dużo gry nauczycie, zaczniecie dobiegać do trudniejszych gatunków i po prostu to wszystko poznacie. Takie raz dziwne pytanie dostałem na streamie i myślę, że tutaj łatwo będzie mi na nie odpowiedzieć. Mianowicie, ktoś pomyślał, że tutaj jest tak jak w grach MMO, że na początku walczymy z czymś, respimy się i są słabe, jakieś niskie levele i to nie na tym polega w tej grze. To nie jest tak, że na wyspach, znaczy na plażach są pierwsze levele, im dalej w głąb lądu, tym są wyższe levele. To chodzi bardziej o to, że są miejsca, gdzie są mniej agresywne dinozaury, tutaj głównie roślinożerne, a są po prostu miejsca, gdzie są tylko dinozaury Agresywne, duże T-Rexy i tak dalej. Level, jeżeli chodzi o to, level jest po prostu losowy, to nie jest tak, że w centrum są najwyższe levele, a na obrzeżach są najniższe levele. To bardziej polega na tym, żeby one były jakieś takie mniej agresywne na początku. Ale nie wszystkie respy będą mniej agresywne, dlatego na początek respcie się i budujcie bazę. Na przykład tutaj, gdzie się teraz zrespiłem, czyli na południowym wschodzie. To jest bardzo dobra miejscówka. Ogólnie całe południe jest w miarę ok, jeżeli chodzi o to, żebyście czuli się bezpiecznie. Zachodnie wybrzeże piaszczyste też jest ok, czyli tutaj powiedzmy od 60 latitude w dół będzie ok. I południe, tutaj ta wysepka na south west też będzie w miarę ok. To powinny być wasze respy. Natomiast w tych miejscach też czasami występują jakieś zagrożenia, czy to będzie na przykład krokodyl na początku, czy raptory. To wszystko może wystąpić w tych miejscach, dlatego jak już się zrespicie, osobiście najbardziej polecam wam przez sentyment zachodnie te wybrzeże. To nie wszędzie tam się można budować. Tam na przykład jest taka zatoka krokodyla, gdzieś tam się respi karno, więc pobiegnijcie sobie w głąb lądu i tam wszystko znajdziecie. Będziecie mieli też w miarę blisko większość surowców, a jeżeli chcecie mieć tak najbezpieczniejszą miejscówkę, no to chyba właśnie tutaj, czyli te południowy wschód powinien być najlepszy. No i widzicie, niedaleko odbiegłem i już mam Carnotaura, który jest bardzo dobrym dinozaurem, jeżeli chodzi o oswojenie, ale też jak widzicie jest bardzo silny, agresywny i tak to będzie wyglądało. Poznacie go przy okazji i się nauczycie, gdzie nie chodzić. Spodobało Wam się miejscówka, którą sobie znaleźliście. Upewnijcie się, żeby ten teren był płaski, żebyście mogli po prostu się tutaj budować. Jeżeli teren będzie górzysty, będą jakieś górki, to wtedy będziecie mieli problemy, żeby się budować, będziecie musieli troszeczkę kombinować. Dlatego sprawdźcie, żeby ten teren był w miarę płaski i żebyście mieli trochę miejsca na to, żeby się w przyszłości rozbudowywać. I na początek co będziecie robić? Będziecie podnosić kamień z ziemi, będzie Wam kamień potrzebny. Jeżeli będziecie chcieli zdobyć, a będziecie musieli zdobyć na początku drewno i thatch, czyli słomę, to będziecie musieli pięścią wyklepać tutaj, aż Wam pierwsze drewienko poleci. Poleciało i dobijcie pierwszy level, on chyba od razu powinien wpaść właśnie poprzez zbieranie jagód klawiszem E i będziecie mieli level. Pierwszy level Wam wpadnie, dodajcie sobie w udźwig. Na początku polecam levelować tylko w udźwig, tak chociaż do 200. Odcinek o levelowaniu będzie oddzielny zrobiony. Odblokujecie sobie wtedy pierwsze engramy. Będzie to kill off, będzie to Znaczy kilof macie od razu, będzie to siekierka, będzie to włócznia, jakieś tam podstawowe rzeczy, ognisko, waterskin. Przechodzicie w engramę, będziecie sobie mogli zrobić pierwszy kilof, tylko jeszcze potrzebujemy 10 tej słomy. Dobra, powinno być 10. Jak już będziecie mieli pierwsze narzędzie, czyli kilof, będziecie mogli robić wszystkie kolejne narzędzia. I tutaj będzie wyświetlone, jeżeli macie to włączone, będzie wam pokazane, co potrzebujecie, jakie surowce, żeby to wykonać. Kilofem zbieramy, jeżeli będziemy uderzać kilofem w drzewo, to będziemy zbierać więcej thatcha niż drewna. Siekierą będziemy zbierać więcej drewna niż thatcha, czyli słomy. Jeżeli chodzi o kamień, jak będziecie, tylko znajdę tutaj gdzieś, jeżeli będziecie uderzać w skałę, niektóre skały to nie są skały, tylko tak jakby elementy otoczenia i nie możecie z nich nic wydobyć. Kilofem będziecie zbierać krzemień, czyli flint, który będzie wam potrzebny też do tworzenia narzędzi. Odcinek taki oddzielny zrobię jeszcze też o tym. I siekierą będziecie więcej wydobywać kamienia. Bardzo dobrze, że tutaj przyszedłem. Unikajcie tego za wszelką cenę, ich unikajcie. To jest największe zło w całej grze. Myślicie sobie, że to jest małe i nic wam nie zrobi? To jest złodziej, to są złodzieje, słuchajcie, zaraz zobaczycie. I ciach. Widać, że mi coś ukradł, widać nawet, że biegnie z torbą moją. Musicie go zabić, żeby odzyskać tego lota. Takich dinozaurów, takich gatunków w grze jest kilka. No, zaraz go zaciukamy. Jeżeli go zabijemy, to będziecie... No, nie zawsze, ale będzie można odzyskać te rzeczy, które one wam ukradły. Także uważajcie na to, to jest po prostu coś strasznego, te pegomastaksy. I jest jeszcze kilka takich innych małych zabójców, które znienawidzicie. No i mamy w końcu chyba jakąś skałę, która nie jest elementem otoczenia, mam nadzieję. I z niej kilofem będzie wam wypadało więcej flinta, mniej kamienia i na odwrót siekierą. To będzie wasze pierwsze główne źródło flinta, dzięki czemu będziecie tworzyć narzędzia. Jak już trochę zdobędziecie, robicie siekierę, później zbieracie już narzędziami. Na kolejne rzeczy będziecie potrzebować dzidę. Dzid od razu będziecie musieli zrobić kilka, bo one się po prostu psują. Możecie sobie w ten sposób przenosić itemy na pasek szybkiego wyboru, albo możecie też dwa razy kliknąć i w pierwszy wolny slot wam się wrzuci item. Później to już będzie z górki, no chociaż to nie jest jakieś trudne, prawda? Po prostu będziecie łupać i będzie wam wypadało to, co akurat potrzebujecie. A jeżeli chodzi o fiber, to zbieracie go ręcznie, po prostu przez grzebanie w krzaczorach. I to będzie, na początku niestety będziecie roślinożercą, dopóki nie nauczycie się walczyć, nie nauczycie się tutaj robić tych dzid, to będziecie musieli sobie to jedzenie pozbierać ręcznie.
Tych jagód potrzebujecie dużo. Jeżeli macie 100 życia, to żeby je zapełnić, będziecie potrzebować 100 jagód. No to kawałek ucieknę, może mnie nie będzie gonił. A jak będzie, to zaraz pokażemy mu pierwszą walkę. Jak kraftujecie, to się wolniej poruszacie, także starajcie się pokraftować to gdzieś w bezpiecznym w miarę miejscu, żeby was nic nie mogło zaatakować. Możecie anulować kraftowanie, ale nie te, które już akurat przebiega. Dobra, mamy dzidę. Dzidą można rzucać, jeżeli przytrzymacie sobie prawy przycisk myszy. I wtedy można też ją będzie później podnieść. Starajcie się kajtować dinozaury. Zazwyczaj jest tak, że te mniejsze was nie będą dały rady dogonić, a tą dzidę, którą rzuciliście, będziecie mogli odzyskać. I teraz tak, jeżeli... O, dobra, zabijmy jeszcze tego. Jeżeli będziecie chcieli zdobyć pierwsze mięso i pierwszą skórę, to takie dilo będzie dla was... Widzicie, już pierwsza dzida mi się złamała, dlatego właśnie zawsze bierzcie kilka dzid, 10, żeby mieć pewność, że macie zapas. Uważajcie, bo one też plują, oślepiają. Zobaczmy teraz, chociaż to tak naprawdę nie zawsze działa. Dobra, pierwsze, jesteście roślinożercą, więc jedzecie, uzupełniacie w ten sposób. Wystarczy przytrzymać E i będzie wam się żarło. Możecie też przenieść na pasek, przytrzymujecie dziewiątkę i idzie. Jeżeli będziecie zbierać siekierą, to powinno wypaść więcej hajdu niż mięsa, a jeżeli wy będziecie zbierać kilofem, powinno wypaść więcej miejsca niż skóry. Później, jak już zostaniecie mięsożercą, możecie zacząć robić ognisko. Musicie oczywiście zebrać drewno, kamień, możecie ręcznie podnosić te takie małe kamyczki, które są na plaży, jak akurat nie ma wokół was jakiejś skałki do zebrania. Robicie ognisko. Tutaj na ten S plus nie patrzcie, bo to są mody. Od razu przy okazji, jak już będziecie mieli tą pierwszą skórę, możecie sobie zrobić bukłak, bierzecie ognisko, przenosicie i w ten sposób to będzie wasza pierwsza konstrukcja. Wstawiacie mięso, bierzecie drewno, dajecie light fire. No co, ciągle jestem głodny, bo jagody dają bardzo mało jedzenia. I żeby napełnić, żeby się napić, po prostu wystarczy kliknąć F w wodzie, będzie wasza postać piła. A jeżeli macie bukłak już, to naciskacie, no tutaj w tym przypadku 0, czyli hotkey, na którym macie ten bukłak i uzupełni wam wodę. Tylko trzeba zaznaczyć, że bukłak, z niego jakby woda może wyciekać, tak? Znaczy z niego woda wycieka, więc tutaj ten pasek zapełnienia się wody, on będzie stopniowo upływał wam, tak? Więc nie jest tak, że tutaj macie ten jeden bukłak i on będzie ciągle zapełniony. I to jest jakby 100 jednostek wody, która jest wam potrzebna do wypicia. I tak jak tutaj widzicie na jedzeniu jest coś takiego jak decay, spoil time i To jedzenie się psuje, więc no, jeżeli macie w staku, to jedno się psuje co ileś tam minut, zależnie czy to jest jagoda, czy mięso, są inne czasy tych spoilów. Jeżeli mięso się już wam zrobi, to bierzecie też sobie na pasek, możecie przeciągnąć, jecie. I 5 kawałków mięsa to jest 100 fooda, które wam uzupełnia też życie, jeżeli je jecie. Jeżeli straciliście życie, no to właśnie żeby się uleczyć na początku, jedzcie, po prostu uzupełniajcie swój pasek jedzenia i pijcie, jeżeli wam brakuje wody. Z czasem po prostu wasza postać się wyleczy, o ile nie jest wam zimno albo za gorąco. No i teraz takie początki kolejne, czyli budowanie bazy. Nie róbcie bazy, dopóki nie będziecie mieli, nie wiem, jakiegoś 10. poziomu, bo nie ma po co robić bazy, jeżeli nie macie łóżka. Jeżeli zrobicie sobie bazę, ale nie zrobicie łóżka, to dalej będziecie musieli się używać tej ikonki respawn at random location. A żeby zrobić łóżko, potrzebny jest, już muszę szybko sprawdzić, bed 7. poziom. Możecie też zrobić śpiwór, ale śpiwory są jednorazowe, a też potrzeba na nie dużo hide'a, czyli skóry, a na łóżko będzie potrzebne 40 skóry. No i z łóżka można korzystać wielokrotnie, ale jest respawn. Nie możecie zginąć, się zrespić, za sekundę zginąć i znowu się zrespić. Musicie odczekać cooldown na tym łóżku i między łóżkami, które macie rozstawione na mapie, możecie się też teleportować, ale tylko i wyłącznie bez żadnego ekwipunku. Później w grze jest inny teleport, taki już zaawansowany, w którym możecie przenosić siebie z ekwipunkiem, a nawet dinozaury. Jak już zdobędziecie te pierwsze levele, odblokujecie sobie pierwsze konstrukcje i będziecie mogli zacząć swoje pierwsze budowania. I tutaj musicie po prostu przeczytać, co wam jest potrzebne. Oczywiście będzie wam potrzebna podłoga, ściana, sufit i framuga i drzwi. Później przechodzicie sobie w crafting, robicie, patrzycie, co tam jest wam potrzebne, akurat fiber, czyli muszę dozbierać, i crafcicie sobie bazę w tym miejscu, które sobie już wymyśliliście. Na początek polecam dobić jednak wyższy level, żebyście nie musieli robić tego stacza, tej podłogi. Nie ma sensu, od razu przejdźcie na ten 11 level i zacznijcie budować z drewna. Stacza po prostu się nie opłaca budować, a wbicie tego 11 levela to jest naprawdę szybka kwestia i dużo czasu. O, po ognisku przyszedł, dlatego takie dziwne odgłosy. I Nie warto się na tym thatchu skupiać. I po prostu przenosicie sobie już tą konstrukcję na ten pasek, żebyście mogli budować. Klikacie hotkey, w którym jesteście, no i stawiacie swoje pierwszą bazę. Na początku nie przejmujcie się w ogóle tym oswajaniem. Z oswajania będzie oczywiście oddzielny odcinek, co, jak, na początku, kiedy, w jakim momencie warto oswajać. Na razie się tym oswajaniem nie przejmujcie. Na taki początek zróbcie sobie bazę 3x3 z drewna i będziecie zadowoleni, róbcie ją po prostu ręcznie, a później już będziecie potrzebować dinozaurów do tego, żeby pomagały wam zbierać różnego rodzaju surowce. Pamiętajcie też o tym, że jeżeli macie level na przykład 7, a te rzeczy na 8 nie będą wam tutaj wyświetlone, ale jeżeli chcecie się dowiedzieć, na którym levelu będzie siodło, na przykład na Rexa, to wpisujecie sobie Rex. Tutaj to będzie na czarno zaznaczone, ale będziecie widzieć, że to jest siodło na T-Rexa, więc możecie w ten sposób wyszukiwać engramy poprzez po prostu używanie tej tutaj wyszukiwareczki. To tyle, jeżeli chodzi o podstawy. Zapraszam Was do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że będą krótsze te odcinki, że będę je robił krótsze, ale to takie ogólne bardzo rzeczy, to się ciężko dosyć omawia. Także postaram się mieścić w 5 minutach, mam nadzieję, że to się uda. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi, zostawcie dzwoneczek, komentujcie, sprawdźcie playlisty, które są na kanale. Wystarczy, że wejdziecie na stronę główną kanału i tam pod spodem będziecie mieli wszystkie playlisty z Arka, ponad 600 odcinków do obejrzenia, a jak czegoś potrzebujecie, wpisujecie w wyszukiwarkę YouTube'a rizzer i daną rzecz, która jest, powinien tak wam się trafić w ten sposób, żebyście ten odcinek znaleźli. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć!